Czystość niebezpieczna dla zdrowia. Czy pamiętacie z dzieciństwa zdanie, czystość gwarancją zdrowia? Ta prawda okazuje się paradoksem. Czym bardziej walczymy o nią, tym bardziej słabnie nasz system odpornościowy i pogarsza się stan naszego zdrowia. Rynek chemii gospodarstwa domowego proponuje nam coraz więcej środków do osiągnięcia sterylnej czystości. Czy kupując proszek do prania lub płyn do mycia naczyń, zastanawiasz się, jaka jest odwrotna strona medalu? Co jest ważne dla Was przy wyborze środków do prania? Żeby dobrze prał i chronił pralkę. Ja jako medyk kieruję się bardziej jakością. A co oznacza dla Pani jakość? Żeby nie powodował odrażnień, żeby nie było alergii. Może być tańszy lub droższy, lepiej tańszy. Jesteśmy wszyscy z budżetówki. Też jestem z budżetówki. Żeby prał. To najważniejsze. Żeby wybielał. Mm, żeby pranie było czyste, świeże, żeby usuwał plamy, żeby było dużo piany. A czy zwraca Pani uwagę na ekologiczność środków? Nie. Nie wiem. Na dziecięcych proszkach piszą, że są naturalne. A wierzy Pani w reklamę? No nie całkiem, nie na 100%. A kto ich tam wie? Jak widzimy, mało kto zwraca uwagę na ekologiczne aspekty środków piorących i innych produktów chemii gospodarstwa domowego. Dla wielu gospody skład pokazany na opakowaniu niewiele mówi, a znak ekologicznego bezpieczeństwa spotyka się bardzo rzadko. Myślimy, że jeżeli produkt trafił na sklepową półkę lub jest reklamowany, to powinien być bezpieczny. Ale fakty mówią co innego. Szeroko rozpowszechnione w ostatnich latach, szczególnie w ostatniej dekadzie... Lekarz, świetlana Kotowa, pracownik naukowy Medycznego Instytutu Badawczego imienia Koreckiego. Wzrost użycia chemii gospodarstwa domowego daje w następstwie rozwój, występowanie różnych zachorowań, takich jak astma, problemy alergiczne, problemy skórne, choroby przewodu pokarmowego. Dlatego stosować te środki trzeba z dużą ostrożnością i pod kontrolą. Jest powszechny pogląd, że czym więcej proszków sypiemy, tym mamy lepsze pranie. Taka czystość może być niebezpieczna dla zdrowia. Po większość proszków ma w swoim składzie fosforany, które zmiękczają wodę i poprawiają skuteczność prania, syntetyczne związki powierzchniowo-czelne, wybielacze i syntetyczny zapach. Между тем, во время стирки все они осуждают на тканине и застают. Эксперименты, проведенные одним из киевских научно-исследовательских институтов, показали, что для нормального Badania, ополаскивания в одном из киевских институтов науковых выказали, которые содержат в что до усунения фосфоранов при их 15-40% завартости в прошлом, конечно, 7 до 9 пункта. A w domowych w warunkach płuczamy 2-3 razy. W, w efekcie kontakty, kontakty w związku ze skórą może wywołać podrażnienie, alergiczne reakcje lub jeszcze bardziej poważne skutki. Po pierwsze, to wysuszają skórę. Skóra traci swoją naturalną odporność. Lekarz. świetlana Kotowa. Pracownik naukowy Medycznego Instytutu Badawczego imienia Koreckiego. Nasze ciało pokrywa ochronna warstwa kwasu tłuszczowego. Kiedy detergenty zniszczą tę powłokę, nasza skóra pozostaje bez jakiejkolwiek ochrony. I Jeżeli ktoś ma skłonności do alergii, to ma alergiczne problemy na 100%. Czy miała Pani jakieś problemy z alergią? Nie, nie było nigdy. My w ogóle nie używamy proszku. Były. Były. Wysypka na A, plecach, dopóki nie, nie, nie przestaliśmy A, używać to, że tego proszku. Nie A, są one Mnie się wydaje, A, że one...